Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside, w dzisiejszym odcinku Inazuma Eleven D S dwa, dokładnie tak, czyli najbardziej uwielbiana przez was seria, zawsze mnie pytacie, kiedy będzie odcinek i w dzisiejszym odcinku będziemy robić sobie coś unikatowego, coś jeżeli chodzi o dodatkowy content, ponieważ dzisiaj będziemy próbowali zrekrutować Nakatę, tylko rekrutacja Nakaty nie jest wcale taka prosta, ponieważ trzeba spełnić kilka warunków, no i dzisiaj będziemy próbowali spełnić te kilka warunków, e, więc możecie zostawić łapkę w górę, suba na kanale, jeżeli jeszcze nie subujecie. W ogóle ostatnio wbiliśmy cztery tysiące, minął tydzień, wbiliśmy cztery tysiące sto, nie wiem, kurde, lecicie tak szybko, ja już nawet nie nadążam, jestem no mega wdzięczny, wszystkim wam bardzo dziękuję, jesteście po prostu niesamowici, nie? Ale yy, dobra, bez dłuższego przedłużania, w-, chodźmy do gierki. Ojojoj, bo ja tutaj odpaliłem notatnik, ale muszę odpalić ten notatnik, yy, ponieważ tutaj mam notatki, co mam zrobić z Nakatą, w sensie jak mam go znaleźć i pierwszym krokiem jest pójście do Nary, więc idziemy sobie do Nary. Eee, no i co? Ogólnie tempo, w jakim go znajdziemy, zależy też od gierki, ponieważ są niestety niektóre lokacje, gdzie będziemy musieli wchodzić i wychodzić z nich, więc to będzie troszeczkę taki pech. Ale miejmy nadzieję, że ten pech nas y, nie ograniczy. Tylko pytanie, co my, gdzie my mamy iść? Mamy iść do Nary i ziomek będzie w sklepie jakiś, więc chyba idziemy do City, tam chyba były wszystkie sklepy. No i co, widzowie? Mam nadzieję, że audio jest też dobre, bo pierwszy raz mam mikrofon przed sobą, a nie z boku. E, no i co? Idziemy, idziemy do sklepu i, nasz, i musimy znaleźć chłopaka. Z tego co pamiętam, tylko właśnie, którego sklepu. O kurde, nie sprawdziłem sklepu, bez kitu. No wejdziemy sobie tutaj, yy, kojarzę chłopaka. Nie, no to to nie jest ten sklep. Yy, czyli to będzie... Okej, mamy minigierkę. Dużo będziemy robić dzisiaj minigierek pewnie, no bo będziemy chodzić po tych lokacjach, ale to dobrze, zarobimy sobie pieniądze. I ciekawi mnie, czy to zależy od lokacji, ile zarabiamy pieniędzy, czy to zależy od... Yy, czy to zależy od yy, tego, yy, po prostu od naszego poziomu drużyny, nie? Albo poziomu, yy, którego... Yy, albo poziomu yy, fabuły, w którym się znajdujemy. Dobra, strzelamy, kontrujemy gościa żywioł, żywiołem, więc powinno tutaj wejść. Jeżeli znajdziemy ogólnie Nakatę zbyt szybko, no to polecimy sobie yy, poszukać jeszcze jakichś juniorsów. No i tyle, nie? Ale dzisiaj głównym celem tego odcinka jest Nakata, więc nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Może będzie, może będzie to jeden z krótszych odcinków, albo jeden z dłuższych odcinków, bo to wychodzenie i wchodzenie na mapę jest takie trochę useless. E, nie rozumiem szczerze w sumie, po co oni to zrobili. Już lepiej byłoby zrobić na przykład y, dzień, y, podzielić dzień na właśnie początek dnia, y, popołudnie, noc i wtedy na przykład szukać. Dobra, mamy pierwszego chłopaka, czyli pierwszy punkt jest spełniony, jeżeli chodzi o ten odcinek. Y, on znalazł jakiegoś niesamowitego, legendarnego, kurde, piłkarza i dzięki temu... I dzięki temu musimy iść teraz na lodowy biom. Idziemy do miasta. W lodo-, nie, lodowy biom to nie pamiętam, jak on się nazywał. Nie pamiętam, jak się nazywał lodowy biom. Musimy iść na lodowy biom. Nie zobaczyłem też, ile kasy dostałem za minigierkę. Super, super jestem. Ja zawsze taki szybki, nie? E, dobra. Idziemy teraz na lodowy biom, widzowie. I na lodowym biomie, gdzie jest Hokkaido, czyli idziemy do Hokkaido, idziemy do miasta na Hokkaido i po prawej stronie mostu będzie kolejny ziomek. Ogólnie ten odcinek możecie też traktować, jak zrekrutować Nakatę, bez kitu. To może być nawet odcinek poradnikowy. Ale dobra, idziemy teraz sobie po prawą, y, po tej prawej stronie i szukamy ziomka, który ma białe włosy, takie siwe. O, jest, to jest ten ziomek.
Okej. Dobra, mamy to, pogadaliśmy z tym ziomkiem i teraz idziemy na stadion i to jest jeden z gorszych rzeczy niestety, ponieważ teraz będzie to polegało na tym, że będziemy musieli wchodzić i wychodzić, dopóki Nakata nam się pierwszy raz nie pojawi. Idziemy na station, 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 tutaj. Dobra. I czy Nakata się po poja pojawił za pierwszym? Bez ki- Ej, serio? Nie, nie pojawił się. Dobra, to idziemy stąd. Mm, no i musimy tak wchodzić i wychodzić niestety. Będzie dużo minigierek. Nie wiem, czy chcę to ciąć, zobaczymy. Jeżeli będzie za dużo minigierek, to będę to ciął, a jeżeli nie będzie, no to nie będę tego ciął. Dobra, idziemy tutaj, podajemy do Tsunamiego. Tsunami nawet spoko ma kika jak na obrońcę, więc gituwa. Tsunami jest w ogóle jednym z lepszych obrońców w tej grze, dlatego no fajnie go jest trzymać w składzie i też go podekspić trochę. No w tym odcinku na pewno go trochę podekspimy. Eee... Kurde, boję się, że będzie jak z Janusem, nie? Że spędzę jakieś dwadzieścia minut na, na samym wychodzeniu i wchodzeniu. No ziomek tak chyba z dwadzieścia razy wchodził i wychodził. Dobra, wychodzimy. Yy, mapa. Wracamy. No i dobra, idziemy patrzeć, czy jest. Nie ma go, więc cofamy. No i właśnie to będzie ten problem. To będzie ten problem z Nakatą, że on się może na mnie pojawić. Yy, dobra, wracamy, znowu idziemy tutaj. Będzie Nakata, czy nie będzie Nakaty? Nie ma Nakaty. <laughs> No nie! Chyba że ja źle patrzę. Ej, może tak być, że ja źle patrzę. Station, jeszcze raz. Jest! Jest! Pojawił się za trzecim! Yo! Ej, mega dobrze, mega dobrze. Siema Nakata. Ogólnie nie wiem, czy oglądaliście mojego shortsa, ale Nakata to jest prawdziwy piłkarz, nie? Jak coś. W sensie on serio istnieje, tylko no tutaj ma po prostu własną postać w Inazumie i to jest jakby uniwersum. Dobra, i teraz musimy iść do Kyoto, czyli wejść do sklepu. A jak coś, Nakata jest tylko w wersji chyba Firestorm, nie ma go w wersji Blizzard, nie? Więc jak ktoś gra na Blizzardzie, to nie próbujcie tego powtarzać, bo tylko czas stracicie. Chyba że się mylę, mogę się też mylić, ale wydaje mi się, że on jest tylko w Blizzard, tylko w Firestormie. Dobra, teraz idziemy do Kyoto. I czekaj, w Kyoto wejść do sklepu fioletowe włosy, okej, tak sobie zapisałem, czyli... Ale znowu nie zapisałem jaki sklep, ale obstawiam, że to będzie znowu ten jakiś, ten żółty sklep. Jezu, to jest ta inna perspektywa, nie? Taka większa izometria, git, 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 git. Dobra, y, jak się wchodziło tu do sklepu? O, tutaj, dobra, nice, weszliśmy. I teraz idziemy sobie tu, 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 o, nice. E, Where nie, czekaj, co ja robię? Ja nie chcę zakupów, czekaj, fioletowe włosy, fioletowe włosy ziomek, te, ty. H, y, okej.
Dobra, tak, on mówi o Nakacie. Nice. I teraz musimy iść do miasta Suzunette i tu znowu jest ta sama niestety taktyka, że musimy wchodzić i wychodzić, ponieważ musi nam się zrespić jeden N P C. Yy, dlatego no tutaj, no to będzie najgorsze, nie? Bo to jest już ostatni, ta, ostatnia taka, ostatnia taka rzecz, że musimy czekać, aż się tam ktoś zrespi, tylko ja nie pamiętam, kto dokładnie ma nam się zrespić. Yy, miasto Suzunette, które to było? Miasto Suzunette to było... Nie, to było tu? Nie, to jest miasto Darena. Osaka? Tak, Osaka, idziemy do miasta. Przewijamy to sobie, bo tego nie potrzebujemy. Eee, no i co? To nie jest ten ziomek? Nie. Czekaj. Yy, kurde, bo ja źle zapisałem. Miasto Suzunette i dopóki nie pojawi się ziomek w fioletowej bluzie. Ale to chyba tutaj chodzi. I on powinien być gdzieś widoczny na mapie, tak mi się wydaje, tylko... Kurde, nie pamiętam gdzie. Ajajaj, e, może ja zrobię wszy-, <laughs> Kurde, czy ja chcę robić cięcie, bo ja nie wiem, na kogo mam czekać. Czekaj, ziomek w fioletowej bluzie. No to go tu nie ma. Tak mi się wydaje. Dobra, to idziemy i wraca-, zaraz tu wrócimy. Wyjdziemy stąd i zaraz tu wrócimy, na luzie. Dobra, to jak nam się pojawi po prostu jakaś nowa kropka na mapie. Jest jakaś nowa kropka? Nie, no nie ma. No to znowu. O, meczek, okej, no dobra. Dzisiaj dużo tych minigierek nie było jak na razie, więc jest git. Yy, musimy nie stracić go. O Boże, trzy, całe siedem minut będziemy musieli czekać, no to fajnie. Dobra, Jack, yy, mur, Stonewall. Jest, nie ma piłkarza Stonewall? Dobra, weźmy, walnijmy mur i po prostu będziemy mu expić tego, ten mur jego. Dobra, nice. Dobra, podajmy im po prostu piłkę i znowu podejdziemy Jackiem. I znowu użyjemy tego muru i będziemy sobie tak po prostu go expić. Zaraz Jack dostanie batonika za to, że jest odważny. Nice. Weź im podaj jeszcze raz piłkę. Widzicie, jak jestem sprytny? Aha, on dał strzał. No to mamy boską rękę, Magina i to Justice. No to może to Justice zacznijmy sobie powoli expić. Tylko najlepsze jest to, że ja tego mogę raz użyć. To jest ten minus tej, tej, tej techniki Hissatsu. Ale dobra, mamy wygraną gierkę. Ile ja dostaję golda za taką giereczkę? dwieście dwadzieścia trzy, czyli to chyba jednak jest uza-, uzależnione od lokalizacji. E, dobra, musimy dać teraz tak. E, w itemsach musimy dać batonika komuś. E, stamina bar i dajemy Markowi. Okej, dajemy... Kurna, ale mi to irytuje, że to się... Nie mogę dawać dalej. Dobra, dajemy Frostowi, nice. E, nie Frostowi, tylko Jackowi, dobra. No i idziemy dalej. Dobra, nie pojawiła się żadna nowa kropka niestety. Więc jeszcze raz.
Kurde, ej, ale ja też nie wiem w jaki... Nie wiem, gdzie ma być ten ziomek. Ej! Kurna, nie wiem. Hmm. Nie no, tu się nic nie zmienia. Dobra, ma, ma, ma to być ziomek w fioletowej bluzie. Może to jest totalnie ta lokalizacja. Ty, nie gadaj. Nie no, to nie jest on. Wydaje mi się, że on powinien się zespić obok tego gostka, nie? Dobra, ja robię szybkie cięcie. Dobra, jestem takim dzbanem, tutaj nie chodziło o tą lokalizację, do której cały czas zmierzam, tylko chodziło o tą drugą lokalizację, a dokładnie chodzi o pachołki, czyli że tutaj obok pachołków ma nam się pojawić ziomek w fioletowej bluzie. Jestem ciekawy, czy już go nie ominąłem. Eee, no powiem tak, to będzie najdłuższe. O, o, jest! Zespił się! Dobra, czy ja serio powiedziałem, że to będzie najdłuższe, po czym on się zrespił? Serio? Dobra, eee, git, git, git. I teraz musimy wr- wrócić na station. Eee, wracamy... Kurna! Musimy wrócić na station. Eee... Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Podajemy do tsun- tsunami! Dobra, i oddajemy strzał. I teraz tak, ziomek jest drewnem, znaczy ziemią, więc na luzie powinniśmy sobie z nim poradzić. Super, ej, tsunami naprawdę jest niesamowity. Stonewall, który siedział w naszym składzie, nie potrafi strzelić żadnej bramki. A on, a tsunami? Na totalnym luzie jakby strzela tym wszystkim przeciwnikom, nie? Zaraz zobaczę, ile mają kika, ale dobra, pogadaliśmy z tym ziomkiem. Teraz naszym celem jest pójście do station i ogólnie już nie będzie żadnej takiej e, wychodzenia i wchodzenia na mapy, w sensie tej, e, tej mechaniki, tej funkcji, więc to jest spoko. Idziemy na station i tam będzie jakaś laska podobna do Harley Quinn. Podchodzimy do niej i potem walczymy długą walkę z Nakatą, więc też będę musiał sobie przygotować skład na niego. E, no i jest ta laska. Znaczy dobra, ona nie wygląda jak Harley Quinn, okej. Eee, dobra. Idziemy do Nakaty. B. Ja mam pięć tysięcy? Serio? Ale rzeczywiście. Dobra. I teraz tak, zmieniamy skład. Frosta se zostawię. Eee, tutaj musi wejść Axel. Dobra, w ogóle Axela trzeba expić. Jack, nie wiem czy Jack, no Jack ma mur, to w razie czego zablokujemy kogoś. Dobra, to zrobimy coś takiego. Damy Shona i Axela po prostu, czyli w sumie dwóch najlepszych napastników, jeżeli chodzi o tą część. I... Mapa. I idziemy na tower. No i szukamy Nakaty, szukamy Nakata. To nie jest Nakata. To też nie jest Nakata. Ej, nie gadaj, że to polega na tym samym. No tu powinien się gdzieś zespić Nakata. Ej, nie gadaj, że ja coś pominąłem. Ty, serio.
Dobra, dajemy do Axela, nie, dajemy do Jacka, dajemy do Axela, dajemy do Jack... Jack nie trafi, Axel. Worej i strzelamy. Na tym towerze zawsze są ludzie troszeczkę trudniejsi, mi się wydaje, te N P C-ty. No, na przykład te... No dobra, nie obronił, na szczęście nie obronił. No ale ten, zaraz zobaczymy co... No zobaczymy, muszę przeszukać cały tower, no bo powinien tutaj się zespić Nakata. I tak szczerze, jestem troszeczkę zdezorientowany, mm, gdzie on jest. Tutaj będzie, tu ta, ten co... Nie, to jest jakiś dziadek. To nie jest Nakata. Nie gadaj, że tu też trzeba wychodzić, wchodzić. Nie, ej, zero, serio, nie ma go. Ej, ja coś pominąłem? Chwila. Dobra, jak coś, to jednak dalej jest ta mechanika, że trzeba wchodzić i wychodzić. Ja nie wiem, po co oni to zrobili. W sensie to tak przeszkadza. Musimy ciągle sobie odświeżać mapę. Nie wiem, to jest specjalny zabieg, bo to się często powtarza. Dobra, i Nakata, z tego co wiem, będzie obok tego Kidosa z rowerkiem, więc tutaj no będzie... Jezu, ale to jest wchodzenia i wychodzenia dużo. Nie podoba mi się to, widzowie, nie podoba mi się to. No ale dobra, ja mam nadzieję, że ten Nakata to jednak będzie O P. W sensie, że jak go już zgarniemy, to będzie O P. I to wszystko, czyli to czternaście minut, które teraz poświęcamy, nam się opłaci, no bo jak on będzie jakiś mega słaby, no to serio trochę średnio, nie? Nie no, trzeba korzystać z tych dodatkowych postaci. Jeżeli jest specjalna postać w Firestormie, no to trzeba z niej korzystać. Jeszcze z tego co wiem, można Kanona z, y, gdzieś tam y, zrekrutować. Ciekawi mnie, jak, jak trzeba to zrobić. Mam nadzieję, że troszeczkę łatwiej niż Nakatę, albo szybciej niż Nakatę, bo w sumie nie, Nakata nie jest ciężki do zrekrutowania, tylko po prostu chodzi o, no, o czas, nie? Że jest czasochłonny, no bo teraz poświęcamy, nie wiem, dwie minuty na samo odświeżanie mapy, nie? Yy, więc to jest takie troszeczkę średnie, no bo musimy... No właśnie, bo go dalej nie ma. Nie wiem, to jest już chyba czternaste odświeżenie mapy. Albo dobra, siódme. Nie wiem, nie liczyłem w sumie. Załóżmy, że... Dobra, liczymy od teraz. Jeden. Nie ma go dalej. No okej, no to wracamy na mapę. Yy, dwa. Nie ma go. No to lecimy trzy. <laughs> No nie, to jest serio bez sensu. Dlaczego? Ej, nie zdziwię się, jak, te, jak ulepszanie Teki Hisatsu też jest losowe. W sensie, że raz ci się ulepszy, raz ci się nie ulepszy. Raz ci się ulepszy po pięciu użyciach, raz ci się nie ulepszy po dziesięciu, nie? Serio. I co tu się dzieje, nie? Tower? Ej, dobra, idę się upewnić, że... Nie, no nie ma go, bo żadna kropka się nowa nie pojawiła. Tutaj nie, nie ma co weryfikować. Ej, bo pogubiłem się w liczeniu. To chyba było czwarty, czwarty raz. Dobra, piąty. No nie, nie ma go dalej. Nie, no nie wytrzymam, no.
Dobra, szósty raz, szósty raz widzowie. Ja tu nie będę robił cięć, męczcie się razem ze mną. Sześć. Ale w sumie wy możecie przeskipować materiał albo sobie dać razy dwa. Dobra, też podpowiedziałem wszystkim. Ej, nie korzystajcie z tego pomysłu, nie, nie speedujcie materiału. Pojawił się! Pojawił się, pojawił się, pojawił się, pojawił się! No i widzicie, a jakbyście teraz przesprintowali materiał, to najprawdopodobniej byście o tym nie wiedzieli. Nie no, wiedzielibyście, bym minigry pewnie grał. Ej, jak przez tą minigrę ja stracę teraz tego Nakatę, to naprawdę będę wnerwiony, będę zirytowany. Weź tutaj odej strzał. Strzelaj, banner! O Boże, on wygląda jak żółw ninja, tylko taki, który się nie dostał do składu, serio. <laughs> Dobra, yy, mamy Axela Blaze'a, który strzelił przepiękną brameczkę. Ej, Axel Blaze jest... Od... Tak, odnowiłem przed chwilą wszystkich, więc spoko. Yy, daję level up Axela Blaze'a. No właśnie, bo Axel będzie się teraz szybciej levelował. Idziemy po tego Nakatę, szybko, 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 szybko. Ten ziomek z rowerkiem to nawet nie wie, obok kogo stoi. Dobra, no i mamy Nakatę. Podchodzimy do niego z szacuneczkiem, tutaj w obstawie. Yy, no i tutaj będzie chyba z trzy minigierki, albo z dwie, zobaczymy. Tu będą trudne minigierki, no to będą trudne minigierki, więc tutaj będzie ta tru... Ty, ty, ty. Co jest? Aby zrekrutować Nakatę, gracz musi mieć zrekrutowane siedemdziesiąt graczy, sześćdziesiąty poziom drużyny i skończony dodatkowy content. Aha. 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 No to co widzowie, no to... Widzimy się w następnym odcinku. Napiszcie mi tylko w komentarzu, czy ja będę miał jeszcze szansę go zrekrutować. Ja nie mogę, nie przeczytałem pierwszego zdania.